Już wiecie, że ukończyłem Elden Ring nie dzięki swojemu wyczuciu i refleksowi, ale pomimo braku obydwu tych cech. Jeśli widzieliście mój poprzedni materiał, to wiecie też, dlaczego nie jestem fanem bossów w tej grze, a do tego uważam, że poradnik oparty na opisywaniu tych przeciwników nie ma sensu, bo każdym buildem postaci walczy się z nimi inaczej. Radość z Elden Ringa czerpałem z tworzenia tych buildów. Grę ukończyłem całkowicie, przerabiając swojego bohatera kilka razy i o tym będzie mój poradnik dla potłuczonych. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest pierwszy odcinek mojego poradnika dla potłuczonych do gry Elden Ring, którą ogrywałem na konsoli PlayStation pięć. Gra wyszła też na P S cztery, Xbox One i Series X S oraz P C T Windowsowe. Możecie potraktować te materiały jako przepisy na gotowe buildy postaci, aczkolwiek jestem przekonany, że w sieci znajdziecie lepsze, bardziej zoptymalizowane zestawy umiejętności. Ja nie tyle skupiałem się na maksymalizacji skuteczności, co na tym, aby danym buildem grało mi się fajnie. Czasem chciałem, aby w jednym buildzie był więcej niż jeden zestaw używanego uzbrojenia i stylu walki. Innym razem korzystałem z całego wachlarza czarów, dającego różne możliwości. Niemniej głównym założeniem tej serii materiałów jest pokazanie wam, jak tworzyłem te buildy, na co zwracałem uwagę i jak stopniowo się tego uczyłem, przechodząc grę. Nie jest to poradnik dla weteranów, chociaż i tych może interesować moja droga, a raczej dla osób, które zajmują się buildologią bardzo amatorsko albo dopiero chcą zacząć. Początkowo grałem bez żadnego planu na build i było słabo, a potem tworzyłem coraz skuteczniejsze rozwiązania. Nie znaczy to, że jestem w tym przesadnie dobry, ale cóż, grę ukończyłem, pokonałem nawet opcjonalną, uważaną za najtrudniejszą Malenię. Oczywiście używałem przyzwańców. Szanuję, jeśli ktoś chce grać inaczej, ale pluję na tych wszystkich bramkarzy, którzy odmawiają innym uznania ich sukcesu, bo wykorzystali coś, co jest w grze dostępne. O nie, nie ukończyłeś tej gry naprawdę, bo używałeś przyzwańców. Prawdziwy gracz gra bez przyzwańców, bez wzmacniających czarów, z zasłoniętymi oczami, wstrzymując oddech i grając pod wodą, bez prądu i pada, siłą woli. To jest jedyny prawdziwy sposób grania, a jak tak nie umiesz, to git good. Nie pozwólcie, aby ktokolwiek mówił wam, jak macie grać w swoje gry. Elden Ring, jak każda produkcja FromSoftware od lat, to rzecz trudna, wredna, pełna przeciwników, którzy nie grają fair i macie prawo grać tak samo nie fair, korzystając ze wszystkich narzędzi, jakie twórcy oddali wam do dyspozycji. Jeśli chcecie grać z jedną ręką związaną za plecami, szanuję wasz wybór, ale nie oczekujcie od innych tego samego. Jak już wspomniałem we wcześniejszym materiale, Soulsy to gry o rozproszonym wyborze poziomu trudności, a że każdy gracz jest inny, to każdy ma też prawo dostosować grę do siebie przy pomocy dostępnych mechanik, aby stanowiła ona odpowiednie wyzwanie. Ten poradnik dla potłuczonych przeprowadzi was przez moją walkę z materią, buildami i bossami. W każdym materiale przedstawię jeden build, opowiem, co się na niego składa, w jakie statystyki inwestowałem, z jakiego wyposażenia korzystałem oraz w jaki sposób walczyłem przy pomocy tych narzędzi. Na koniec wspomnę o kilku istotniejszych bossach, których tym buildem pokonałem i tam oczywiście będą spoilery, Ale zanim dojdę do tej sekcji materiału, to wyraźnie zaznaczę, że spoilery za chwilę się zaczną. A i jeszcze jedna uwaga techniczna. Grę zacząłem po polsku, ale w pewnym momencie przełączyłem na język angielski, bo wersja polska miała zbyt wiele błędów. Od żółwiowego papieża Miriela, który wyraźnie mówi, że jest zarządcą świętej komnaty, bo używa słowa sacred.
I am Miriel, steward of this sacred chamber.
Tymczasem napisy twierdzą, że sacred to sekretna, no niezbyt. Ale jeszcze gorsze jest to, że w polskiej wersji atrybut intelligence jest tłumaczony raz jako mądrość, a innym razem w wymaganiach wyposażenia jako inteligencja skrótem int. Na początku grania wyłapanie, że mądrość i int to ten sam atrybut, wcale nie jest takie oczywiste, bo wśród współczynników jest też na przykład umysł. Dezorientujące. Więc większość rozgrywki zobaczycie tu po angielsku, co może być użyteczne, bo zobaczycie nazwy przedmiotów po angielsku i tak łatwiej będzie potem sobie poszukać w sieci ich statystyk albo tego, gdzie je znaleźć w grze. Aczkolwiek ja będę po swojemu nazwy tych przedmiotów tłumaczył, aby wypowiedź nie była przesadnie nasycona anglicyzmami. Z drugiej strony nie zamierzam na siłę tłumaczyć wszystkiego, bo znajdźcie mi oddzielne polskie słowa na endurance i stamina bez używania nie wprowadzających żadnego czytelnego rozróżnienia wytrzymałość i wytrwałość. No dobrze, zaczynajmy. Na początek kilka podstawowych spraw. Build postaci składa się z całego szeregu elementów. Mamy statystyki podstawowe, które rozwijamy podczas pozyskiwania poziomów. Nie warto podnosić wszystkich atrybutów, bo taka postać najczęściej będzie do niczego. Jeśli nie jesteście zbyt dobrzy w unikaniu ataków, to warto ulepszać wigor wydłużający pasek zdrowia, bo pozwala on przetrwać więcej trafień. Magowie utrzymujący dystans oraz gracze bardzo zwinni mogą wigor olać. Mind, czyli umysł, daje nam dłuższy pasek skupienia, czyli many, ma szczególne znaczenie przy czarowaniu, ale też jeśli często wykorzystujemy ataki specjalne uzbrojenia. Endurance, czyli wytrzymałość, wpływa zarówno na to, ile sprzętu możemy na siebie włożyć, jak i na długość paska staminy, więc też warto w to inwestować. Kolejne statystyki zależą już bardzo mocno od buildu. Siła jest ważna przy ciężkiej broni, której obrażenia skalują się z siłą. Zręczność robi to samo dla uzbrojenia zależnego od zręczności, ale wpływa też na szybkość rzucania czarów. Inteligencja jest kluczowa dla magów posługujących się magią błyskamieni, a wiara dla świętych inkantacji. O tym opowiem dokładniej przy określonych buildach. No i jest jeszcze Arcane, które wpływa na niektóre czary oraz inkantacje, współczynnik wypadania przedmiotów z zabijanych wrogów, ale ten atrybut jest szczególnie ważny, jeśli gracie postacią wywołującą we wrogach pewne efekty statusowe, na przykład krwawienie, o tym też przy stosownym buildzie. Poszczególne buildy skupiają się na rozwijaniu konkretnych statystyk. Ponadto mamy różnie rozdzielane flaszki leczące i dające skupienie, czyli manę. Do tego dochodzi pancerz, który wbrew pozorom nie ma aż takiego znaczenia i można się bawić w tak zwane fashion souls, czyli ubieranie się tak, aby fajnie wyglądać. Niektóre nakrycia głowy dają czasem niezłe bonusy do pewnych ataków czy czarów, ale przy pancerzu często najważniejsze jest to, ile daje atrybutu poise, czyli równowagi.
Ten współczynnik definiuje to, na ile cudze ataki mogą nas powalić albo przerwać nasze akcje. Jeśli mamy wysoki poise, to bycie trafionym podczas wyprowadzania potężnego ciosu nie przerwie tego ciosu. Nie bez znaczenia są też talizmany wpływające na różne statystyki i ataki oraz specjalna flaszka miksturowa, z której można się napić raz po każdym odpoczynku w miejscu łaski i możemy do niej wkładać różne efekty mogące chwilowo, ale i znacząco wpłynąć na na przykład starcie z bossem. No i na końcu mamy oczywiście uzbrojenie, a na to uzbrojenie nakładamy różne prochy wojny, czyli umiejętności podobne do Weapon Arts z Dark Souls trzy i przy tym zmieniamy też typy zadawanych obrażeń. Częścią buildu jest zatem broń, jej umiejętności albo w przypadku postaci czarujących określone czary. Oczywiście w tym wszystkim kryją się też rodzaje zadawanych obrażeń, nakładane przy tym efekty statusowe takie jak zatrucie, szkarłatna zgnilizna, krwawienie czy zamrożenie i tak dalej. Opowiem o tym przy stosownych buildach. Nie przejmujcie się, jeśli nie wszystko zapamiętaliście, te tematy powinny stać się czytelniejsze, kiedy zobaczycie ich użycie w kolejnych moich postaciach. No dobrze, to przejdźmy do owych bohaterów. Pierwszy prawdziwy build pojawi się dopiero w kolejnym materiale, bo przez ponad pięćdziesiąt poziomów grałem czymś pozbawionym konkretnego pomysłu, ale też trudno buduje się postać na samym początku, bo statystyki są mierne, a i wyposażenia zebranego mamy mało. Nazwijmy więc ten pierwszy build Daremnym Damianem. Zacząłem więc rozgrywkę klasą bohatera. Początkowy toporek szybko wymieniłem na jakiś większy miecz, bo mam słabość do dużych mieczy, aczkolwiek te największe stały się użyteczniejsze dopiero po późniejszej łatce, która przyspieszyła ich ataki. Przez ręce przeszedł mi szereg różnych tarcz średniej wielkości, aż trafiłem na żółwią skorupę, która ma domyślnie umiejętność barykada z tarcz. Kiedy się ją aktywuje, to blok tarczy jest bardzo silny, tracimy mniej wytrzymałości blokując ciosy, a do tego wiele ataków wprost odbija się od naszej tarczy, sprawiając, że wróg się przez moment zatacza. Przy tarczach ważne jest to, ile przy blokowaniu negują obrażeń oraz guard boost, które definiuje to, jak dużo wytrzymałości stracimy podczas blokowania ciosu. Im wyższy, tym mniej staminy ucieknie i będziemy mogli dalej blokować oraz zadawać ciosy. Zdolność barykady z tarcz między innymi na moment znacznie zwiększa ów guard boost. W serii Souls zawsze była możliwość parowania, czyli aktywnego odbijania ciosów przeciwnika tak, iż go to dezorientuje i nierzadko pozwala na krytyczne trafienie. W Elden Ring też to znajdziemy, ale podobnie jak w Soulsach wymaga to wściekłej precyzji. Ale w Elden Ring doszła jeszcze jedna opcja, która sprawia, że tarcze są o wiele lepsze, tak zwane kontry po bloku. Jeśli wróg uderzy w naszą tarczę i od razu po tym naciśniemy ciężki atak, nasz bohater wykona szybką kontrę, która zadaje więcej obrażeń od zwykłego ciężkiego ataku. W połączeniu z barykadą tarcz, która wręcz odbija ciosy wielu wrogów i na chwilę ich obezwładnia, kontry po Stają się wściekle skuteczne, więc korzystałem z nich bardzo wiele. Niestety mój rozwój postaci nie miał większego sensu. Początkowo szedłem w siłę, ale po pokonaniu Godrika pomyślałem, że jego topór wygląda na fajny oręż, więc napchałem punktów zręczność, aby móc z niego korzystać i okazało się, iż kompletnie nie podoba mi się to, jak powolną bronią jest ten topór, a wisienką na tym torcie z błota było to, że specjal tego oręża trwał dobry tydzień, wystawiając mnie na masę ataków. W pewnym momencie trafiłem też na umiejętność broni zwaną determinacją czy gorliwością, która po użyciu zwiększa obrażenia następnego zadanego tym orężem ciosu i zacząłem jej używać, a potem przydała się przy moim późniejszym prawdziwym buildzie. To znaczy każdy build jest prawdziwy, ale za niektórymi kryje się jakaś myśl. Za daremnym Damianem stał intelekt godny pijanej małpy na stoisku z bananami. Zatem przedzierałem się dalej przez grę tym byle jakim buildem wykorzystującym żółwiową tarczę, aż do momentu, w którym Elden Ring pozwoliło mi respekować postać, czyli przydzielić na nowo atrybuty i tu już miałem jakiś plan, ale o tym w następnym odcinku. No dobrze, to zacznijmy strefę spoilerową. Z jakimi bossami poradziłem sobie tym bieda buildem łachmaniarza nawalającego wrogów tym, co pod ręce podejdzie? Cóż, z całkiem sporą liczbą. Smok Akhil na jeziorze w Pogrobnie ma te same ataki co większość smoków w grze. Wymiotują ogniem, lodem, magią lub zgnilizną, ale ogólnie mają te same spadnięcia z powietrza, które trzeba ominąć. Przeloty boczne z zionięciem, które zawsze lecą lewą stroną drogi niczym angielscy kierowcy i wystarczy jechać wierzchowcem swoją lewą. Najlepiej walczyło mi się z nimi z siodła, ładowanymi ciężkimi atakami. Starałem się trzymać blisko, przejeżdżać pod nogami, aby nie dostać płomieniami z pyska i zawsze jak stałem na tyłach, to gadzina lubiła się obrócić machając ogonem, więc trzeba było to wyczuć i się oddalić. Smoki w Elden Ring robią się trudne dopiero gdy gra odbiera nam wierzchowca. Do Margita, pilnującego wejścia do zamku, poszedłem zdecydowanie zbyt wcześnie. Powinienem był zwiedzić całe Pogrobno i południowy płaczący półwysep, ale nie. Polazłem do zamku Stormveil. Dziad ma paskudne, długie kombosy, które potrafi wydłużać, więc trzeba na nie uważać. Ma też dwie fazy, chociaż nie są one jakoś wyraźnie zaznaczone, ale w połowie paska zdrowia zaczyna korzystać z magicznego młota. Robi się wtedy skoczny, jakby miał koszykarza w genach i bardziej niebezpieczny. Przyzywałem do tej walki trójkę wilków, ale jeśli robiłem to zbyt wcześnie, szybko ginęły. Dlatego dobrze jest przewalczyć połowę walki samemu, a potem przyzwać wsparcie, kiedy Margit robi się agresywniejszy. Gdy wykonuje skok z młotem, najlepiej się przez ten atak przeturlać, bo dość łatwo wyczuć moment turlania, a potem od razu dziada zdzielić. Aha, jeśli chcecie się leczyć albo przyzywać wilki, stańcie w większej odległości, bo Margit lubi rzucać sztyletem wielkości roweru, kiedy tylko naciśniecie przycisk użycia przedmiotu. Drań oszukuje czytając w myślach, czy może raczej naciśnięciach przycisków na padzie.
Po przebyciu zamku napotkałem Godrika. Godric jest w sumie wolniejszy i ma wyraźniejsze dwie fazy. Lubiłem, kiedy wykonywał te swoje przeturlania na boki i skok, bo pod nim można się przeturlać tak samo jak pod atakiem Margita i gościa dziabnąć pod pachę. Jedną z jego wielu pach. Tu nawet dało się użyć ciężkiego naładowanego ataku. Dobrze było się trzymać blisko, bo wtedy łatwiej unikać jego ziania ogniem ze smoczej głowy na ręce. Trzeba się tylko odsuwać, kiedy pojawiają się jakieś ataki obszarowe, skręceniem toporem albo waleniem nim w glebę. Nad tym drugim można też przeskoczyć. Użytecznym przyzwańcem jest tu duchowa meduza, która nie ginie od razu od obszarowych ataków, bo trzyma dystans, a trochę odwraca uwagę Godrika i przy okazji może go zatruć, zjadając sporo jego paska zdrowia. Z Godrikiem męczyłem się chyba mniej niż z Margitem. Potem zacząłem używać dużo kontr po blokach. Tak pokonałem Darrivila w jednym z kolistych więzień. Bez trudu załatwiłem lwią aberrację w zamku Morn samymi kontrami. Wtedy miałem już żółwiową tarczę i ataki tego drania odbijały się od niej niczym argumenty od twitterowych ideologów. Na rudym wilku Radagona wypróbowałem umiejętność determinacja, która wzmacnia ataki i po dołożeniu do tego przyzwanych wilków, aby odwracały nieco uwagę bestii ode mnie, szybko wygrałem. Zaskakująco trudny był mini-boss Moongrum przed wejściem do biblioteki w szkole magów Reja Lucaria. Barykada z tarcz była skuteczna, ale drań tuż przed zgonem nagle wpadał w tryb o nie, zaraz umrę, spamować najpotężniejszy atak, jakby stamina nie istniała. I zaczynał dźgać widmowymi ostrzami karyjskimi, które przechodziły częściowo przez moją dziurawą tarczę i trudno ich uniknąć, więc napsuł mi nieco krwi. No i Rennala. Jej pierwsza faza z bieganiem od pełzającej podwładnej do podwładnej, aby trafiać te podświetlone i psuć Rennali tarczę, jest łatwa, nudna i długa, a w drugiej fazie czarodziejka zaczyna uciekać, przyzywać duchy i bez ataków dystansowych strasznie męcząco się z nią walczy. A każda porażka kończy się tym, że trzeba znowu przejść przez tę pierwszą łatwą fazę. Rennala to jedyny boss, przy którym wypróbowałem kooperację, aby zobaczyć, czy i jak ona tu działa. Raczej bym ją w końcu pokonał i bez tego, ale miałem naprawdę dość powtarzania pierwszej fazy. I po pokonaniu Rennali mogłem już u niej respekować swoją postać. I tu narodził się mój pierwszy build, ale o tym w kolejnym materiale. Game on! A w kolejnym materiale Mietek, Miażdżyciel.